Hej, cześć, witajcie, z tej strony Rozproszony, a jest to siódmy odcinek z naszego OneBlocka, słuchajcie. Witam was wszystkich bardzo serdecznie i tak, w zasadzie skończyłem nagrywać poprzedni odcinek, więc nic na tym świecie nie robiłem, kompletnie nic, nie grałem, nie było mnie tu nawet na chwilę. A sporo czasu z kolei minęło. Ale to mało ma znaczenia, ponieważ... Nie ma to znaczenia, ponieważ będę chciał wybudować sobie dzisiaj jakiś magazyn oraz sprawdzić, co skrywa się w netherze. Mianowicie, no wezmę sobie jakieś półbloki, pewnie drzewa. <laughs> Tak w netherze będzie bezpiecznie budować z desek. Żeby sobie sprawdzić, zeksplorować nether, czy jest coś gdzieś może dalej. Bo pamiętacie, jak weszliśmy sobie do portalu, to nic nie widziałem. Naszym oczom nie ukazało się nic. Ba, nawet się delikatnie zawiodłem, bo miałem nadzieję, że będzie taki najnormalniejszy nether, a jednak okazało się, że nie. Dobra, czy coś więcej? W zasadzie to nie, nie mam z kim na razie handlować. Patrzyłem, czy jest jakiś osiołek do handlu, ale nie. Mob Grinder mam nadzieję, że działa. No w poprzednim odcinku działał, więc teraz na pewno działa. Ja się ogarniam, zobaczę sobie przedmioty, pójdę sobie do netheru i za chwilę się słyszymy. Wow! Wow, jestem w szoku, bo sam przed chwilą odpaliłem te shadery. <laughs> Tak, to ta lawa, to piękne tło za mną, to są shadery. Odpaliłem je, ponieważ zużyłem 4 staki, ponad delikatnie 4 staki pół bloków i kurczę w jedną stronę i nic nie widzę. I przypomniało mi się takie coś ze Skyblocka, że jak włączyłem chyba wtedy shadery, to jakby te struktury były dla mnie trochę bardziej widoczne. W sensie na shaderach było łatwiej dostrzec cokolwiek. Mówię, odpalę shadery. No nie dostrzegłem nic, ale przyznajcie, że jest pięknie. Ale jest klimat. Musiałem wam to pokazać. Nie wiem, jaram się mega. I jestem ciekaw, jak to będzie, jak wyjdziemy do normalnego świata. Bo jakieś co to są za shaderki? Już wam pokazuję wszystko. Są jakieś komplementary. Nawet nie wiem w zasadzie, skąd one się tutaj znalazły, ale tak jak mówiłem wam, że ogarniałem ostatnio wszystkie mody i tak dalej, to i też shaderki ogarnąłem. Co prawda nie mam Optifine'a, tylko gram na Sodium, ale jest spoko. Dobra. Widzimy się chyba w bazie, zobaczymy, jak to wygląda w normalnym świecie. A Nether, będę jeszcze próbował.
Okej, tu mamy inny biom i zobaczcie, też jest inaczej. Też jest tak, tu będzie to Soul Sand Valley, tak? Jak to jest? Basalt Delta. Okej, Basalt Delta, ale też jest pięknie. No, portal już jest tutaj, to nawet nie będę się z wami żegnał. Ej, pięknie ten nether wygląda, jakie to jest cudowne. Aż bym sobie pograł na survivalu na tych shaderach, ale na survivalu niestety nie gram na shaderach, więc to mnie wszystko omija. Oj, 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 boli w oczy. Boli w oczy, tak szczerze, ten portal. Ale dobra, bo chcę zobaczyć normalny świat, jak wygląda. Okej. Bo to trochę długo trwa już, halo. Jestem. No dobra, tutaj widzimy, że to światełko jest takie delikatne, ładne, smukłe. Bagi, czy to tak ma być? Chyba tak ma być. Zobaczmy, noc, kurczę, noc. No dobra, w sensie, noc mimo wszystko i tak ładna, przynajmniej jest niebo. Przynajmniej jest niebo. Prześpię się, pozwolicie, i zobaczymy sobie, jak wygląda dzień. Piękny wschód słońca, uwaga na oczy. Halo słońce, gdzieś tam, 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 tam. Nie no, ładne shaderki. Ej, ale ładnie wygląda świat. Masa... Przepraszam, pogubiłem guziki. Ale ładnie wygląda. Fajne shadery. Dajcie znać. W zasadzie nagram ten odcinek już na tych shaderach, zostanę. Ale dajcie znać, czy chcecie, żebym tutaj grał na shaderkach, czy jednak wyłączyć. Mi to w sumie bez różnicy. Bo jakbym tak zaczął od samego początku tą serię, tak jak planowałem, że mówię, no OneBlock, Skyblock będzie na shaderach. Tylko na początku miałem problem to wgrać, potem nie ogarniałem, potem zawsze było coś. To tak jak w końcu mi się udało, to teraz w zasadzie mogę, a nie muszę. To bardziej chyba już od was zależy. Od was zależy, czy zostajemy, czy nie. Ten odcinek prowadzę na shaderach, już niestety zostanę. Znaczy niestety, może i stety. Dobra, bo jaram się shaderami, a robotę trzeba zrobić, więc za chwilę się widzimy. Nie no, smutno jest, bo znowu troszeczkę, no już może tym razem niedużo, ale nadal poszedłem w głąb i kompletnie nic nie widzę. Latam sobie trochę na freekamie, tak oszukańczo, ale też żadnej struktury nie widzę. Tu odbiłem troszeczkę w tą stronę, ale też wydaje mi się, że chyba po nic. Kurczę, naprawdę jest problem z tym netherem. Myślałem, ej, halo, nie, dobra, zlewam się w oczach. Myślałem, że będzie łatwiej, jak gdyby w tym piekle, no ale dobra. Nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło. W ogóle teraz chyba jeszcze jeden sposób wpadłem. Wpadłem na pomysł. <laughs> Czy to się uda? Nie uda się, bo już jestem na 350 Y. Myślałem, że jest bedrock na suficie normalnie, ale nie tym razem.
No i oczywiście do netheru musiałem wziąć sobie cały set, całe wszystkie toolsy. Tak jakbym za mało stracił już na tej wyspie ogólnie narzędzi. Ale no mniejsza, większa. Tutaj pół bloki włożyłem, bo endermany mi się rozpiły, przynajmniej widziałem paru. I zobaczcie sobie tutaj na szybko, ale wątpię, żebym coś tak dostrzegł gołym okiem. Być może bez shaderów byłoby lepiej, być może nie. Kompletnie, kompletnie nie wiem, czego się tu mogę spodziewać, czy w ogóle to ma jakiś sens ten nether, ale z założenia ta mapa jest taka, że my normalnie tutaj do endu możemy dojść, w sensie pokonać smoka. Także, ej! Ej! Czy mi się to wydaje? Czy to, ej! Czy mi się to wydaje? Wydaje mi się to, nie? Bariera jest! Mamy barierę. Mamy barierę. A tu mi się wydawało, że jest filar twierdzy. Czy mi się to wydaje? Jezus, pogubiłem się. Poczekajcie, bo to wygląda na... No wygląda na twierdzę, no nikt mi nie powie chyba, że... Poczekajcie, jeszcze, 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 czekajcie, czekajcie, czekajcie. Wyłączę shadery. Aha. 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 What the fuck? What the fuck? Co tu się dzieje? Czy ja dojdę teraz do tej bariery, bo chcę wrócić jakby chcę potwierdzić swoją tezę, ale mi tak skraszowało głowę. O fuck! Co tu się dzieje? Dobra, nie kminie. Mamy barierę, przez którą chyba przeleciałem. Albo i nie wiem. Dobra, czarna magia. Zostawiam na razie ten nether, bo za dużo się tu dzieje. Dobra, powolutku się bawię i w zasadzie pokażę wam screena, jak pięknie tutaj tęcza nam zawitała na świat. Boże, jak byłem pod wrażeniem. Musiałem wam zrobić screena, także popatrzcie sobie, bo naprawdę jest na co. W ogóle to pięknie wygląda, naprawdę pokazuję wam to, bo nawet te drzewka, zobaczcie, ja się jaram. Urozmaici nam tą mapkę na pewno, bo jak widzicie, to nie jest za ładnie, w sensie no nie buduje jakoś szołowo, z drugiej strony to jest skyblock, czy tam OneBlock.
Trochę więcej wyrozumiałości. Staram się jak mogę, wydaje mi się, że da się to akceptować. Dobra, bawię się tutaj z magazynem i słuchajcie, coś powstaje powolutku. Może najpierw te trapdory pozamykam, co? W zasadzie byłoby dobrze. O tak, myszka w tle. <clears throat> Ja wiem, że jest cudownie, cudownie. Fajnie, że klik, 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 klik. Za chwilę się zaplączę język. Poklikałem, dobra. Powstała platforma, słuchajcie, no to tak, właśnie widzicie, że tutaj mniej więcej sobie położyłem trapdory na rogach i tak dalej, te bele. Co mogę, to mogę. O, z drugiej strony teraz zauważyłem, że to nie wygląda najlepiej. Ale mamy nadzieję, że jak zbuduję całość, to będzie się troszeczkę lepiej prezentować. Magazyn będzie otwarty, ale zadaszony, więc spokojnie. Otwarty w sensie, no tak, zrobię przeciąg. O, tak jak farmy są, powiedzmy, o, na tej samej zasadzie. Że będzie otwarte, ale zadaszone, także deszcz nam nie straszny. Polecę sobie na pewno gdzieś, słuchajcie, chociaż może nie, tutaj może nie, ale tu już na pewno zacznę to budować troszeczkę wyżej. Jakoś to będzie. Jak rozmieszczę skrzynki, to też już mam pomysł, także wydaje mi się, że będzie spoko. A jeśli okaże się, że będzie za mało miejsca, to w przyszłości... To będę się martwił w przyszłości. Po prostu. Wydaje mi się, że się pomieszczę. Tak, tym bardziej, że tak jak mówię, powiedzmy na jakieś tam rzeczy, każda struktura ma jakby swój magazyn. Tutaj mamy drzewka, więc ta chatka powstała jako magazyn drzewek. Co prawda na razie jest wszystkim, ale w założeniu to jest magazyn drzewa. Mamy farmy, więc słuchajcie, tutaj mamy magazyn właśnie warzyw, roślin i tak dalej. Mamy zwierzęta, więc tutaj też powstanie jakiś magazyn, jakieś beczki tam i tak dalej, będziemy się tutaj bawić. Mamy mob grinder, więc tu powstanie magazyn rzeczy z mobów. Także wydaje mi się, że taki malutki, skromny magazyn wystarczy. Prześpię się. Nie prześpię się. No i co? Podłoga jest, wydaje mi się, prosta, brzydka. <laughs> No nie wiem. Ewentualnie jeszcze myślę, może bym wymieszał troszeczkę to sprósz, może świerkowe te bloki z jakimiś innymi, może bym coś pokombinował w takim stylu. No bo tak to, no to co, no na środku mamy kamień, no i słuchajcie, tutaj już chyba nic nie zmienię, na razie ten kamień zostanie, zobaczymy w przyszłości, jak mi się tu będzie patrzeć na to wszystko.
I co? No i na razie to tyle po prostu sobie robię. Nie robiłem żadnych schodków, po prostu będziemy sobie wbiegać do magazynu na szybko, puf, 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 potrzebuję kamień, puf, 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 wracam. I tak to mniej więcej widzę. No dobra, buduję dalej, bo na razie to w sumie tyle. Ekscytuję się tym pięknym widoczkiem. <laughs> Dobra, widzimy się później. Dobra, stwierdziłem, że co do zasady to trochę pobuduję na wizji. <clears throat> W zasadzie... Jezu, straciłem głos na momencie. W zasadzie rzadko kiedy są takie odcinki, albo w ogóle takich nie ma. Teraz nie mogę sobie skojarzyć, ale fajnie by było, żebyście zobaczyli czasem, jak to u mnie wygląda właśnie taki proces budowy. Dobra, okoronowane, okoronowane. To tutaj myślałem sobie zrobić brzozowe płotki. Mam nadzieję, że to się jakoś wkomponuje się tutaj fajnie. Tylko z kolei teraz tutaj mi niekoniecznie... Czekajcie, takie coś zrobimy? No siedzi. Siedzi elegancko i w sensie, bo to będzie potem kontynuowane. I tak jak mamy filary, to będzie cobblestone, a cała reszta będzie zrobiona z desek, z ołkowego drewna. Poczekajcie, no i jeszcze tutaj to zrobimy. I czy to jakoś siedzi? No wydaje mi się, że tak. Słuchajcie, jakby to w całości było, to ten efekt byłby lepszy jakby dla oka, ale... Nie wiem, ten kobel trochę tu parzy. Ale dobra, może zrobimy faktycznie całość i wtedy to ocenimy. Wydaje mi się, że to może być to. Bo bardzo chciałem na pewno te płotki właśnie tutaj zachować i one też będą tutaj jakby. Jak gdyby. Okej. I widzicie, taka otwarta przestrzeń się robi, taka magazynowa. No jest elegancko, po prostu widać wszystko wszędzie zewsząd. I to o to chodzi, o to chodzi. O to nam chodzi tutaj. Także te filary, te główne są jakby trochę wyżej, a reszta jest też niżej po prostu. No widzicie, o co chodzi. Okej. Zastanawiam się jeszcze tylko, czy tutaj by jakiegoś trapdorka nie dać. Tylko już na pewno chyba nie świerkowy. Możliwe, że oakwodowy. Ale to z kolei tu nie dam. Ale tu by było po prostu na samych tych. Albo trapdoor, albo jakiś przycisk. Coś jeszcze pokombinuję tutaj z tymi filarami na pewno, bo czym więcej jakby detali, detali i tak dalej, to to będzie lepiej wyglądało. Fajnie, siema, siema, siema.
To jakoś będę myślał, zobaczymy, co tu wykombinuję. Chyba trapdory to już by było za dużo, ale może jakiś przycisk właśnie. Jakiś przycisk, bo tabliczka... Albo tabliczki, no zobaczę, pomyślimy. Zrobię trochę tak, trochę tak i potem to sobie ocenimy w rezultacie, jakby to miało wyglądać finalnie. Dobra, jesteśmy po długiej przerwie, znaczy długiej dla mnie, dla was króciutkiej. Ja sobie trochę pokopałem w międzyczasie, nabiłem trochę levela, zenchantowałem kolejny kill-off na jakąś trójeczkę i tak się bawię. Rozmnażałem sobie krówki, ponieważ będziemy potrzebowali bardzo dużo skóry, więc jestem już na to przygotowany. No i co więcej, pokażę wam teraz parę klipów, jak to handlowałem sobie z wieśniaczkami i to chyba w sumie tylko. Chyba z handlu te klipy właśnie pochodzą, bo chyba nic więcej się nie działo. Ogólnie jest wielkim problemem dla mnie, jak się zrespi ten wieśniak na dachu mob grindera i kurczę, tą wodą i tam tak dalej wpływać ciężko. Muszę pomyśleć właśnie nad jakimś wejściem i w ogóle muszę ozdobić ten mob grinder. Także jeszcze sporo pracy przed nami nad tym wszystkim. Okej, co jeszcze więcej chciałem wam pokazać? Już w tle możecie delikatnie widzieć ten magazyn, kurczę, może się inaczej ustawię. Co ja wam będę spoilerował, najpierw się zajmę krówkami. Dobra, no co, kopię, ponieważ chcę wam jeszcze pokazać, że już jestem na 28 tysięcy wykopanych bloków, także cały czas postęp idzie. Co prawda nie kopię dużo, bo w zasadzie już teoretycznie właśnie nie muszę. Większość bloków mam, nawet jak już chcę coś stworzyć, to mam dostępnych, a jak nie, no to widzicie, że ostatnio dużo z drewna korzystam, więc drewno to sobie ścinam w naszym lesie. Także kopać za dużo nie kopię, no ale zawsze to coś tam sobie stanę i tak dalej, choćby dla samego poziomu, póki na razie nie mam skąd go pozyskiwać. A planuję go pozyskiwać, słuchajcie, z wieśniaków, od wieśniaków, ale to za chwilę wam wszystko opowiem. Dobra, widzicie, ile jest krówek? Ja teraz robię jakby taką magiczną przerwę i robię taką ubojnię. Zobaczymy, ile tego będzie. Zabiłem jedną krowę, oczywiście mam tu looting 3, ale wypadło po 6. Po 6. Ej, dobry wynik, <laughs> dobry wynik. Ej, słuchajcie, to jest mocno przeopione. Tragedia, nie spodziewałem się, że aż tak. Spoko. Dobra, skończyłem i potencjalnie miałem je jeszcze na nowo rozmnożyć, ale nie robię tego, zostawiam tych parę krówek, bo to jest totalnie przeopione. Nie spodziewałem się takiego wyniku. Tutaj mamy całe dobro, które zebraliśmy. Słuchajcie, masakra. No miałem co prawda może stak zboża, nie cały, ale stak zboża miałem, no ale patrzcie to.
Miazga, to jest tak totalnie przeopione. No nie będę się martwił do końca chyba swych dni. O skórę albo o jedzenie chociażby, dobra. <laughs> Masakra, dobry wynik bardzo, chociaż z kolei 34 poziom, to niewiele. Kurczę, mogło być lepiej. Ale spoko, dobra. Ja się na chwilę jeszcze się rozłączam i za chwilę się zobaczymy znowu. Matko jedyna, zapomniałem o shaderach, ale na szczęście ten finałowy moment, no, mamy shaderki. Zapomniałem, że ten odcinek miałem prowadzić na shaderach, a wy nie zapomnijcie napisać, jak wolicie. Bo, no nie no, wygląda to wszystko nieziemsko, mimo że to jest takie proste, to wygląda nieziemsko. Dobra, magazyn. Zrobiłem, słuchajcie, tak jak mówiłem, cały ten daszek powstał w ten oto sposób. Zauważyłem, mamy wieśniaka, zauważyłem, że tutaj tak buduję płasko, w sensie nisko, nie? Wszystkie budynki są niskie, te dachy są niskie, to w ogóle jest prostota sama w sobie, ale no dobra, taki styl po prostu, jakoś tak zauważyłem z automatu, że to się dzieje i tyle. Mówiłem, że pokażę wam jeszcze klipy jakby z handlu, co pokazywałem, to teraz wam jeszcze pokażę, bo efekt tęczy tutaj możemy uzyskać i ja się tak jaram tą tęczą, więc patrzcie sobie teraz na tęczę, jest wspaniała. Zajarałem się, musiałem zrobić screena, bo nie wiedziałem, czy właśnie, czy uda się na wizji to zobaczyć, ale spoko. Dobra, więc daszek powstał taki, jaki powstał. Tu, gdzie mogłem, dawałem te tabliczki właśnie, zamiast trapdorów chociażby. No i co, jest taki właśnie, mówię, otwarty, taki jak przyciski na froncie i z tyłu. Jest otwarty, taki jak ma być, zaczął padać deszcz, super. Idealne warunki do nagrywania. Wejście odkryte, bo tutaj raczej nie będziemy mieć gości, chociaż tutaj jest trawa, ale z drugiej strony nigdy mi się tu nie zespawnowało żadne zwierzę. Także chyba limit mobów jest wyczerpany w zagrodzie. Mamy burzę, po burzy będzie tęcza na 100%. Tylko czy zdążymy w odcinku? No nie wiem. Magazyn jest taki. Jeszcze nic tu nie ma, ale pokażę wam, że każdą tą skrzynię możemy sobie normalnie otworzyć, nawet tutaj na suficie. Także ja sobie przeniosę, porobię porządek i to będzie wszystko pięknie się tutaj mieścić. Wydaje mi się, że wyszedł spoko. Chciałem jeszcze kombinować z tą podłogą, ale w rezultacie ją zostawiłem i ewentualnie będę modyfikował sobie to wszystko w przyszłości. Co więcej, już zaczynam się bawić tymi latarniami. Co prawda jeszcze nie mam bibliotekarza, od którego mógłbym sobie handlować jakby z nim, ale tworzę i powoli sobie zamieniam tą całą wyspę. Tak samo jak chyba tutaj powstał magazyn. W ogóle wszędzie powstał magazyn, no bo przed chwilą byliśmy tutaj To tutaj też mamy taki delikatny magazynek na nasze dobrocie. Tutaj powstał magazyn w koło jakby. I tutaj powstał na jakieś głupoty. Tu będę wrzucał jakieś głupoty, ponieważ już wam pokazuję, co dropi z tych mobów. Nie wiem konkretnie co z którego moba, bo tu mamy dostęp do wszystkich mobów. W ogóle jest noc, więc nic nie widzicie i tak. No ale mamy dostęp do wszystkich mobów i mamy parę pierdółek typu ceramika, świece, doniczki, jakieś barwniki, słuchajcie, cegła, szkło, <laughs> jakieś, o, koralowce mamy, ale spoko, wow. Także mamy dostęp do takich śmieci, znaczy śmieci, nie śmieci, no to wszystko jest fajne, tylko skąd to tutaj się bierze, no nie? To jest magiczne, ale będę sobie to magazynował po prostu. Będę to sobie magazynował po prostu właśnie z tyłu w tych dwóch skrzyniach. Okej, bo tutaj już naprawdę upraw to już nie potrzebujemy kompletnie, także hasta la vista. I to tyle. No gunpowder, no to jeszcze rozumiem, że z wiedźmy i tak dalej, także to spoko. Dobra, to sobie będę, mówię, chował tutaj i niech sobie to będzie, może się kiedyś przyda. Tak czekam właściwie, to możemy zobaczyć, co ten wieśniak nam oferuje. O ile się nie zdespawnował, bo może faktycznie minie burza. I zobaczycie to słońce. W sumie jakbym poszedł spać, to by minęła burza, hej! No tak, no dokładnie. Zaraz to zrobimy, tylko jeszcze zobaczę tą ofertę u gościa i najwyżej sobie z nim pohandluję już poza nagraniem, bo zbieram o żwir, by się przydał, bo żwiru naturalnie nie mam skąd pozyskać i kupię kobla. Okej, czyli ten wieśniak będzie dla mnie ważny, za chwilę sobie z nim, mówię, pohandluję. Pryzmaryn też brałem od jakiegoś wieśniaka, tak żeby mieć dla hecy. Ale to już poza nagraniem, ja idę spać, pokażę wam tą piękną tęczę na żywo. I to tyle, dziękuję wam wszystkim za oglądanie. No i super są oceny w ogóle, jak sprawdziłem, to naprawdę super są oceny, więc naprawdę wam wszystkim bardzo mocno dziękuję z tego tytułu. Doceniam i bardzo motywuje mnie to do pracy. Staram się <laughs> znaleźć jakąś dobrą perspektywę tego, ale no w każdym razie nie, no tęcza jest po prostu niesamowita. Jest całym takim pełnym okręgiem, ale się jaram. Cudownie. Dobra, dziękuję wam wszystkim jeszcze raz za każdą łapkę w górę, za każdy komentarz i w ogóle super są wyświetlenia i wszystko. Dziękuję wam, do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!